Czy naprawdę można rzucić palenie w kilka godzin dzięki hipnozie? Brzmi jak magia, ale zobacz sam. To nagranie pokazuje, jak jedna sesja odmieniła życie mojego klienta. Zostań do końca i przekonaj się, czy hipnoza to tylko mit, czy realna szansa na wolność od nałogu.
Jasne, no mam cię dosyć. Mam cię dosyć, ograniczasz mi moje życie, a moje wybory.
No to okej, tak.
Mam dosyć tego smrodu, mam dosyć e, wydawania na, na ciebie pieniędzy. Okej.
E, czy chcesz, żebym przeprowadził na tobie hipnozę?
Tak.
Masz na imię, śpij głębiej, głębiej, głęboko, bardziej. Dlatego dla swojej własnej satysfakcji za chwilę spróbuj, jak to jest, gdy próbujesz je otworzyć, a one nie chcą się otwierać. Bardzo dobrze, świetnie. Przestań testować i rozluźnij się nawet jeszcze bardziej. Rozluźniasz się w trans hipnotyczny jeszcze głębiej. Teraz śpij głębiej, głęboko, bardzo dobrze, fantastycznie. I za każdym... Świetnie, co to jest za emocja? Gdy nie mam papierosa, to czuję
Złość.
złość. Dotknę twojego czoła, jesteś w pierwszym momencie twojego życia, gdy odczułeś tego typu złość, którą czujesz w momencie, gdy nie masz papierosa, a potrzebujesz go zapalić, w momencie, gdy chcesz zapalić tego papierosa. Powiedz mi, ile masz lat? Pierwsza myśl.
czternaście.
czternaście lat. Opisz, co się dzieje, czemu czujesz tą złość?
No, matka nie wraca do domu.
Matka nie wraca do domu. Co się dzieje, że nie wraca do domu?
Nie wiem, załatwia coś, pracuje.
Mhm. Co wywołuje w tobie tą złość?
To, że nigdy jej nie było po południu w domu.
Mhm. Twoja podświadomość pokazała nam, że nie była to pierwsza sytuacja w twoim życiu, gdy odczułeś tego typu złość. A z liczbą jeden cofnij się do pierwszego momentu w twoim życiu, gdy odczułeś tego typu emocje. Powiedz mi, ile masz lat? Pierwsza myśl.
Cztery, pięć. Z mamą gdzieś jestem.
Mhm, z mamą. I co się dzieje?
I coś nie chce kupić mi.
Mama nie chce coś kupić, ok.
I coś w sklepie.
Mhm.
Jakiś ktoś się, się śmieje.
Okej, ktoś się śmieje.
Z czegoś, tylko nie powiem. Nie wiem z czego.
Mhm.
I taki przy... Nie śmiech taki. Tylko taki.
Mhm.
Mm.
Ja wiem, że masz cztery latka, ale możesz sobie uświadomić nazewnictwo wszystkich słów, które znasz jako dorosły człowiek.
Prześmiewcze.
Prześmiewczy, okej. Szyder. Powiedz mi, pierwsza myśl, ile masz lat? Miesięcy? Dni?
Nie wiem. Dwa? Rok?
Dwa latka.
Nie, nie wiem.
Okej, jeden, dwa latka. Świetnie, bardzo dobrze ci idzie. Powiedz mi w takim bądź razie, co tam się dzieje, co to jest za sytuacja?
Jestem u dziadków.
U dziadków. Mhm.
W pokoju dużym.
W pokoju.
I
Mhm.
jest jeszcze dziecko, chyba to jest moja siostra cioteczna.
Okej.
I coś sobie, coś mi zabrała.
Okej.
Ja i tak mi się wydaje.
Coś ci zabrała, tak? W porządku.
Coś mi zabrała.
Mhm. Czy to, że ona ci coś zabrała, powoduje u ciebie właśnie tą złość?
Początek takiej złości.
Okej.
Nie, nie, no, tak mam wrażenie, że się nie,
Mhm.
nie mogę dogadać z nią.
Okej, nie mogę się z nią dogadać. Ona jest starsza od ciebie czy młodsza?
Trochę młodsza.
Ja za chwilę policzę od jednego do trzech, a ty jesteś ze mną na sesji hipnoterapii jako dorosły Tomasz wciąż z zamkniętymi oczami i wciąż w głębokim transie. Jeden, dwa, trzy. Tomku, znalazłeś kilka sytuacji, które wywołały u ciebie e, tą emocję złości, złości, tą emocję, która do tej pory powodowała to, że w pewnym momencie swojego życia musiałeś, chcąc lub nie chcąc, sięgnąć po papierosy i ciągło cię to aż do dnia dzisiejszego. Ale dwa, z kolejną liczbą jeden, jesteś tam obok jednorocznego Tomka, gdy siostra cioteczna coś tam chciała mu zabrać. Proszę cię, zrelacjonuj mi, jak to wygląda z twojej perspektywy.
Siedzą dzieci na dywanie.
Mhm.
Ma, mają coś do jedzenia chyba.
Świetnie.
Nie wiem, co to jest.
Okej.
I, i tak naprawdę, czy że tak powiem, jedno to wszystko zabiera drugiemu.
Mhm, mhm.
Ale oba to są malutkie dzieci, prawda?
Tak, tak.
Świetnie.
Półtora roku, może dwa, może rok.
Okej. Czyli zgodziłbyś się ze mną, że nikt tam nikomu specjalnie krzywdy nie wyrządzał.
Takie, takie, takie dzieci w pieluchach. No.
<laughs> Dokładnie. Wygląda. Jeden, dwa, trzy. Jesteś tam, stoisz obok. Proszę opisz, jak to wygląda z twojej perspektywy teraz.
To chciałem, chciałem orzechy laskowe.
Okej, orzechy laskowe chciał Tomek, okej. Mama nie chciała kupić.
No, nie, to mi się wydawało po prostu, że to są orzechy, a to była brukselka.
<laughs> Okej, okay, jasne. A to była brukselka. Mm. A z tym człowiekiem, który się śmiał obok?
No to chyba sprzedawca był.
Ach, sprzedawca i on po prostu śmiał się z tej sytuacji.
I śmiał się, tak, że, że dziecko pomyliło.
Ale chyba nie śmiał się. No, ale chyba nie chciał przykrości zrobić małemu dziecku tym śmiechem.
Nie, raczej nie.
<laughs> Okej. Ja policzę do trzech, a ty jako dorosły Tomek będziesz obok czternastoletniego Tomka. Będziesz tam obok i zrelacjonujesz, jak to wygląda z perspektywy ciebie dorosłego. Jeden, dwa, trzy. Jesteś tam obok. Opisz proszę, jak to wygląda.
No, siedzą sobie dwóch małolatów.
Mhm.
Grają w jakąś grę. Jakieś samochody, czy coś w tym stylu.
Mhm.
Wyścigi.
Jasne.
Wyścigi. No. No to, że no, mama nie wraca, to nie dlatego, że tak chce gdzieś tam być, tylko jest w pracy i wiesz, zarabia na pieniądze, tak? Bo budujecie dom.
Mhm.
I to no, tak, tak to już jest.
Okej.
Mama pracuje, bo chce, chce, żebyś miał lepiej, bo może jakby nie była teraz w pracy, to musiałby się gdzieś pomóc, nie? Kiedy gdzieś indziej jakieś inne dziecko w twoim wieku, chłopak w twoim wieku musiałby, nie wiem, pracować w jakimś polu czy gdzieś, a ty możesz sobie robić co chcesz.
Mhm. Mhm. Jeden, dwa, trzy. Jesteś tu ze mną wciąż w głębokiej hipnozie. Śpij głębiej, głęboko, bardzo dobrze. Rozluźnione ciało i umysł rozluźnione, świetnie.
Nienawidzę w tobie tego, że Byłem zmuszany do tego, żeby palić. Chcę się od ciebie uwolnić. Chcę wolność. Nienawidzę tego, co mi zrobiłeś. Żądam wolności.
Ja chcę żyć zdrowo.
Ja chcę żyć zdrowo.
Nie masz prawa zabierać mi tego.
Nie masz prawa mi tego zabierać.
Policzę do jednego do trzech, a ty jesteś ze mną na sesji hipnoterapii wciąż w głębokim transie. jeden, dwa, trzy. Chciałbym, żebyś sobie uświadomił, że już w tej chwili jesteś osobą niepalącą i pozostajesz osobą niepalącą do końca swojego życia. Chciałbym też, żebyś zauważył, że ja za chwilę poproszę cię o to, żebyś poszukał w sobie tej emocji, która powodowała chęć sięgnięcia na papierosa kiedyś. Jeszcze bo jesteś zdrowy, bo jesteś niepalący, jesteś osobą niepalącą do końca swojego życia. Powiedz mi, jak to czujesz?
Nie, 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 nie widzę tego.
Świetnie, dokładnie tego chciałeś, tak? <laughs> Dokładnie po to tu przyszedłeś.
Tego, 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 że chcę. Nie, nie wiem, jak to nazwać.
Hmm?
Tej potrzeby nie mam.
Świetnie. Czy, czy nie po to przyszedłeś?
Po to?
<laughs> Bardzo dobrze, gratuluję. Jeden, dwa, trzy. Głębiej, głęboko, bardzo dobrze, rozluźniony. Chciałbym, żebyś uświadomił sobie, jak wiele dzisiaj osiągnąłeś. Przebyłeś bardzo długą podróż, pozwoliłeś sobie na to, żeby rozluźnić swoje ciało, swój umysł do takiego stopnia, że nastąpiła u ciebie fenomenalna zmiana. Pozbyłeś się najgorszego nałogu, jaki do tej pory miałeś. I z kolejną liczbą sześć, siedem. Otwórz oczy. Witamy z powrotem. Poczuj się tak fantastycznie, jak tylko tego chcesz.
No, fajnie. Jestem osobą niepalącą i pozostaję osobą niepalącą do końca życia.
Gratulacje.
Dzięki.
Masz ochotę na fajkę?
Nie. Nie, poważnie nie mam.
Poważnie?
Nie, nie, no siedzimy tutaj nie wiem ile, dwie godziny, dwie pół.
No dziewiąta jest za chwilę.
No to trzy prawie. Nie, ponad trzy.
No przyszedłem, no dwie i pół, no.
No, tak. Prawie trzy. Nie, no to, to już bym spokojnie wypalił z pięć papierosów.
To była dobra decyzja?
Mhm, w porządku. Nie. E, powiem ci tak. Jestem osobą niepalącą.
Zgadza się.
E, nie, nie, nie czuję potrzeby zapalenia. Czuję się bardzo dobrze. E, mogę powiedzieć, że dziwi mnie to.
Mhm.
Bo dziwi.
Okej, ma prawo.
Jestem trochę zaskoczony.
<laughs>
Mm.
Ciekawe do, doznanie. Uczucie?
Mhm.
Mm. No nie, nie mam ochoty zapalić. W ogóle nie, nie interesuje mnie to.
Bardzo dobrze, tak.
Tak jakbyś, wiesz, klapki mi na oczy włożył, nie?
Tak ma zostać i tak zostaje.
Taki...
Jesteś podekscytowany tym, że wrócisz do domu i się pochwalisz żonie?
E...
<laughs> Co się stało?
Tak, tak jest.
Myślisz, że uwierzy ci z miejsca?
Tak, znaczy nie, myślę, że nie.
<laughs>
Nie, myślę, że nie mi nie uwierzy, ale no, nie, no nie mam ochoty na papierosa. E, kurczę, co, co dziwne nawet, e, nie chce mi się za bardzo myśleć o tym, czy mam ochotę, czy nie mam ochoty.
Bo wygrałeś z tym i to najlepsze jest to, że to ty sobie to zrobiłeś. Ja cię tylko poprowadziłem, ty dokonałeś dla siebie sam cudu. Ja nie mam żadnych magicznych łapek, ty jesteś tego,
No to jest też kwestia chyba jakiejś tam sugestii, tak? A,
oczywiście, którą pozwoliłeś sobie przyjąć.
no. Znaczy, ja wiesz, ja wiem, co się działo, tak? Tak jak mówiłeś mi, że wiem, co się działo dookoła mnie.
Oczywiście, tak.
Wiem, że niektóre rzeczy yy, tak w rozmowie to bym ci nie powiedział, bo, bo wiem, no ale poprosiłeś mnie o to, żebym odpowiadał tak, jak czuję, tak jak to i tak jak jest, więc tak zrobiłem.
Mhm. Tak jest.
Eee, no, dziwne to jest, powiem szczerze. Eee, zaskakująco dziwne, ale tak w taki pozytywny sposób.
Bardzo się cieszę. A ta sytuacja, gdy wróciłeś do jednego roczku, gdy miałeś roczek, jak, jak z tej perspektywy?
No, tak. A ja tego, ja, ja tego szczerze mówiąc nie, nie kojarzę szczerze, tak na dobrą sprawę. Wiem, że to ci opowiedziałem, ale no ja tego nie pamiętam totalnie.
A miałbyś kogoś, kogo mógłbyś spytać, no nie, dorosłego jakiegoś?
Nie, już, już niestety nie mam.
Nie, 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 nie.
Już niestety nie mam. Nie, no powiem ci szczerze, że y, nawet się nie patrzę. Wiem, że one tutaj leżą. Ja specjalnie się nie patrzę, a, ale nie, nie mam ochoty.
Mm? Okej.
Y, I na razie się nie będę patrzył.
Na razie?
Znaczy, inaczej. Jestem pewny, że nie palę. E, wiesz, no nie będę chodził tak po sklepach, tak?
No nie, no jasne, że tak.
No, ale no nie, nie patrzę się.
No pewnie, wypiję.
Mam ochoty się na, popatrzeć na papierosy po prostu.
Bardzo się cieszę.
I dzięki bardzo.
Gratuluję jeszcze raz.
E, jeszcze raz powiem, że to jest takie, no, e, dla mnie zaskakująco dziwne, ale przyjemne, tak? Powiem ci tak, no to, to tak jak jeszcze raz powtórzę i na razie się chyba powstrzymam od dalszych komentarzy. Jest to dla mnie zaskakujące, fajne i czuję się z tym dobrze. No i to jest chyba clue tego dzisiejszego spotkania naszego.
No jestem po prostu zaskoczony. Ale y, może się powtarzam któryś raz. Bar- bardzo pozytywnie zaskoczony.
Nie no, spoko, spoko.
E, ciekawe. No naprawdę jest to mega ciekawe.
Mam nadzieję, że będziesz polecał po prostu tego typu metody.
No bo jestem, bo jestem osobą niepalącą.